W ostatnich tygodniach wiele mówi się o Karolu Nawrockim. Dla jednych to nazwisko znane z działalności w Instytucie Pamięci Narodowej, dla innych zupełnie nowa twarz w polityce najwyższego szczebla. W tym materiale spróbuję odpowiedzieć na jedno proste pytanie. Dlaczego to właśnie Karol Nawrocki został prezydentem Polski? Zanim jednak ocenimy sam wybór, warto przyjrzeć się jego sylwetce, okolicznościom, nominacji i temu, co ten ruch może oznaczać dla przyszłości polskiej polityki. Kim jest Karol Nawrocki? Karol Nawrocki urodził się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, z wykształcenia jest historykiem, doktorem nauk humanistycznych. Ukończył studia na Uniwersytecie Gdańskim, karierę publiczną związał przede wszystkim z Instytutem Pamięci Narodowej. W dwa tysiące siedemnastym roku objął funkcję dyrektora Gdańskiego Oddziału I P N, a już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku został jego prezesem. W swojej działalności koncentrował się na polityce historycznej, szczególnie na badaniu i upamiętnianiu ofiar systemów totalitarnych, takich jak komunizm czy nazizm. Znany był też z promowania patriotyzmu i aktywnego uczestnictwa w projektach edukacyjnych. Poza pracą naukową i urzędniczą Nawrocki angażował się także w działalność społeczną, między innymi jako członek różnych rad i komitetów związanych z pamięcią historyczną. Choć nie był wcześniej czynnym politykiem, jego publiczne wypowiedzi i kierunek, w którym prowadził I P N, wskazują na silną identyfikację z konserwatywnym nurtem myślenia o historii i państwie. Droga do prezydentury. Choć Karol Nawrocki nie był klasycznym politykiem partyjnym, jego droga do prezydentury nie była wolna od napięć. W przestrzeni publicznej głośno było między innymi o sprawie pana Jerzego z Gdańska i eksmisji z mieszkania komunalnego. Sprawie, która miała charakter bardziej symboliczny niż prawny, ale została silnie upolityczniona. Zarzucano Nawrockiemu brak empatii i próbę budowania własnego wizerunku kosztem osób postrzeganych jako zwykli obywatele. Wokół Nawrockiego pojawiały się też zarzuty o na przykład ustawki kibolskie. Mimo to Nawrocki utrzymał silne poparcie polityczne, dla zwolenników był symbolem walki o pamięć i porządek w przestrzeni publicznej, dla krytyków narzędziem w rękach władzy i twarzą centralizacji interpretacji historii. To wszystko sprawiło, że jego kandydatura była zarazem neutralna, jak i wysoce dzieląca społeczeństwo. Kontekst polityczny. Żeby zrozumieć wybór Karola Nawrockiego na prezydenta, trzeba spojrzeć szerzej na polityczny krajobraz Polski w momencie jego kandydatury. Kraj był już od dłuższego czasu głęboko spolaryzowany. Z jednej strony konserwatywny elektorat domagał się kontynuacji polityki tożsamościowej, mocno osadzonej w narodowych wartościach, historii i religii. Z drugiej coraz silniejsze było zmęczenie stylem rządzenia, konfliktami z Unią Europejską, a także narastające protesty społeczne, zwłaszcza wśród młodszych grup. Nawrocki pasował do tej roli. Jako prezes I P N dawał gwarancję trzymania linii w sprawach ideologicznych, a jednocześnie nie był znany z agresywnej retoryki. Co ciekawe, jego wybór wpisuje się w też szerszy trend polityczny ostatnich lat promowania ludzi z zaplecza instytucjonalnego, nie zawsze bezpośrednio związanych z partiami, ale ściśle współpracujących z ich aparatem. W pewnym sensie więc Nawrocki nie tylko wygrał wybory, on był polityczną inwestycją w przyszłość konserwatywnego bloku. Znaczenie tego wyboru. Wybór Karola Nawrockiego na prezydenta to coś więcej niż tylko zmiana głowy państwa. To symboliczny sygnał, zarówno w kraju, jak i za granicą.
Po pierwsze, pokazuje siłę i skuteczność środowisk konserwatywnych w Polsce. Nawrocki nie był kandydatem szeroko rozpoznawalnym przez przeciętnego wyborcę. Jego sukces pokazuje więc sprawne działanie struktur polityczno-instytucjonalnych, a także skuteczną narrację tożsamościową, która odwołuje się do historii, patriotyzmu i potrzeby obrony wartości. Po drugie, to krok w stronę silniejszej integracji instytucji państwowych z ideologicznym przekazem. Prezydent wywodzący się z I P N-u, instytucji zajmującej się polityką pamięci, może oznaczać dalszą próbę ujednolicania oficjalnej wersji historii i wpływu państwa na tożsamość narodową. Po trzecie, prezydentura Nawrockiego to wyzwanie dla opozycji. Jego postać, łącząca kontrowersje z wyważonym tonem, utrudnia jednoznaczną krytykę. Opozycja musi teraz konkurować nie tylko z aparatem władzy, ale także z kandydatem, który prezentuje się jako umiarkowany i merytoryczny. Wreszcie, dla społeczeństwa to wybór, który może polaryzować, ale i zmuszać do refleksji. Podsumowując, Karol Nawrocki to postać, która wzbudza wiele emocji i kontrowersji, ale także pokazuje, jak historia, polityka i tożsamość narodowa splatają się w Polsce dzisiaj. Jego prezydentura to nie tylko wybór osoby, lecz także wybór pewnej wizji kraju i jego przyszłości. A wy co sądzicie o tej decyzji? Jakie widzicie konsekwencje i wyzwania? Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Jeżeli podobał Ci się film, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych materiałów.